No siema widzowie, plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby poenchantować ten kill off, ewentualnie stworzę następny, ale mamy lapis i wiecie co, chciałem wam pokazać trik, jak robić, żeby się nie narobić. I teraz tak, robimy 4 kratki do przodu, od ostatniego bloku lapisu na minusowe Z idziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, proszę bardzo. I kopiemy się teraz w dół. Tu był mój tunel, ale musimy się kopać po prostu w dół, walimy kreta. I proszę bardzo, mamy diamenty. Wujek agent uczy. No dobra, ile tu jest? 5 diaksów to będzie na ten na pewno. Plus jeszcze lapis, bo się przyda. Na enchanting. Mogę wam jeszcze powiedzieć, że nagrywałem już wcześniej ten odcinek, ale oczywiście zapomniałem o tym, że nie posiadam lapisu. A nie chciałem was zanudzać łażeniem po cave'ach. Więc postanowiłem, że po prostu nie wrzucę tego, jak kopię, tylko nagram już, jak wrócę z lapisem. I jednak włączyłem dopiero jak znalazłem lapis. I diaksy przy okazji. Bo to się przyda. No dobra, ale tak w ogóle odcinek zacząłem nie wiadomo skąd, więc jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Dzwona, walnijcie suba. <clears throat> I enchantujemy. Mam 14 level w enchantingu, 25 przy sobie. Ewentualnie jak zabraknie, pójdziemy do ekspiarki, którą robiłem w poprzednim odcinku. Myślę, że będzie git. Exp z niej wyleci, więc no. I tak, ja bym najpierw zenchantował ten kill-off, potem stworzył następny, bo tak Efficiency 3 by się przydało jednak mimo wszystko. I Unbreaking, jakieś szczęście jakby wyleciało, też bym nie był zły. Serio, chcę po prostu zrobić taki z tego kilofa, takiego koksa chcę zrobić z tego kilofa, że kilofu, kilofa, nie wiem, jak to się odmienia. Chciałbym takiego koksa z tego zrobić, żeby było Efficiency 3 minimum, szczęście 2 lub 3, najlepiej 3, to tak 2 minimum i Unbreaking 3. 2 też minimalnie, już tak dwójka by była. Uwaga, żebym ty nie wszedł ten creeper. Proszę, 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 proszę. Wow, tu mamy tego chłopa. I tu idzie do mnie creeper, to creepera najpierw wyjaśnię. W ogóle wy nawet nie wiecie, widzowie, jaki był problem. Idź stąd. Zombie mnie atakował, kurde. I tu mi wysadził ten pajac. O nie, moje drzewko. Czekajcie, dirt. I tutaj też powinienem mieć dirt gdzieś schowany. Tak, mam. No to łatamy.
Generalnie, widzowie, jak coś, to ja będę łatał wszystkie takie dziury, żeby potem nie było, że jest jakaś wielka dziura, nie? W sensie, no, chodzi mi o to, żeby potem nie było takich dziur dużych, bo naprawdę szkoda, bo tutaj była zasadzona ta... Ej, dirt mi się skończył. Dobra, nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Zjemy sobie chlebek. I wiecie co? Ja bym na razie nie tworzył następnego kilofa. Po prostu zenchantujemy ten. I na nim jest Efficiency 2. I zenchantowany jest. Biorę go po prostu. Jest tylko Efficiency 2. Tylko kurde. Musimy zrobić to koło takie, które odenchantowuje, zdisenchantujemy je potem. W sensie, no wiecie, o co mi chodzi. Jest takie kółko, które pozwala disenchantować itemy i chciałbym właśnie je stworzyć. I ono będzie tutaj chyba. Jak się je tworzyło? Kurde, nie pamiętam, widzowie. Serio nie pamiętam, nie wiem, czy mam w ogóle recepturę na to odblokowaną. Tu nie ma tego koła. Tutaj tego koła też nie ma. Czy jest? Nie ma. Tu tego koła też nie ma, tu nie ma. Może tutaj jest. Ja nie pamiętam w ogóle, widzowie, nawet gdzie było to koło. Tu, no tu nie będzie. Tutaj nie ma. Co to w ogóle za blok jest ciekawy? O kurde. Ciekawy blok. Ojoj, widzowie. Problem będzie. Wiecie co, ja sobie to w necie znajdę po prostu, jak się to kraftuje, bo koło do disenchantowania crafting. Dobra. Kamień szlifierski. To się nazywa, sorry, pomyliłem się. Zaraz znajdę, jak to się kraftuje. A, dobra. To tak, musimy piecyk stworzyć. I z piecykiem myślę nie będzie problemów, bo no jednak to nie jest problem jakiś duży stworzyć piecyk. Już wam pokazuję nawet, jak się to tworzy, bo nie dziwne, jak wy byście też kiedyś zapomnieli, bo to jednak nikt chyba rzadko bardzo się korzysta przecież z tego Efficiency 2. No, w miarę szybko kopię.
<clears throat> Sorry widzowie. Przepalimy to. Trzeba przepalić. I czym? Tym przepalimy? No dobra, damy radę tym przepalić. I tak nie lubię brzozowego drewna zbytnio. To sobie tutaj jeszcze możemy odłożyć, myślę. Lapis też tu będziemy trzymali, bo lapis jest jednak cenny. O, tutaj on będzie miał swoje miejsce. O, w tym miejscu. I diamenty sobie wezmę jeszcze, żebym mógł sobie ten. No i patrzcie, przepalony stone. Aha, bo tu muszę więcej jednak. Dobra, nieważne, nic nie mówiłem. Musimy więcej stone'a przepalić. Musimy raz, dwa. Jeszcze. I tak cztery tutaj dodamy. Widzowie, i patrzcie, przepaliło się. Cyk. Ten. I jeszcze musimy dosłownie jedno się przepalić musi. I ono da radę już, myślę, na luzie. No, to przepali się. Przepalony. I teraz tak, patrzcie na to. Bierzecie tak, robicie tak. To tutaj. Teraz tak. Tak, jeszcze muszę sprawdzić, jak tam było. A, w ten sposób. Dobra, no to patrzcie, robicie tak, tak. Nie? Widzowie? Tak. W ten sposób i teraz drewnem tutaj. I wychodziłem kamień szlifierski. I z racji, że tutaj on jest do disenchantowania, to rąbiemy go tu. I teraz tak. Disenchantujemy. Jakie są tutaj enchanty? Efficiency 2 cały czas. A jakbym to zenchantował na najniższy. Aha. I teraz Unbreaking 2. Kurde, Unbreaking 2 wleciał. Unbreaking 2 nie jest jakimś takim dobrym enchantem, który bym chciał. Ale patrzcie, co tutaj mamy. Konie są tam i myślę, że możemy podnieść po prostu poziom w enchantingu teraz. Bo to idziemy przerobić sobie na hop. Dobra, jest git. I musimy teraz pójść do krów. Tylko nie wiem, czy to jakieś w pobliżu są, bo krów jest serio mało. Są dwie. Trzy są z tego, co ostatnio sprawdzałem, ale wolałbym konie załatwić, bo z koniów, nieważne. Leci też z nich skóra, a ja akurat skóry potrzebuję, więc mi wszystko jedno, co załatwia. Wolałbym oszczędzić jeszcze krowy. Chyba że tam dalej gdzieś by były. Chyba że... I dobra, wiecie co zrobię? Po prostu rozmnożę krowy.
Cyk. To wyrzucimy. Podmianka. Jeszcze to. I dobra, i teraz tak. Tą krowę karmimy. I tą krowę karmimy. I będą 3. A tą zabijamy. I ile? Błagam, 3. Dobra, mamy 3. Jest git. Jest bardzo dobrze. Nie wiem, czego ten krowa się chce rozmnożyć. Dobra, w każdym razie... Tak. My musimy teraz sobie położyć tutaj... Musimy sobie skraftować to. To zbierzemy. I kraftujemy sobie bookshelfa. Mówię to, jak w DevSwapach czasami grałem z kolegą ostatnio, to też wszystko mówiłem to, tamto, skraftujemy sobie to. I nikt nie wiedział nigdy, co druga osoba kraftuje. I patrzcie, i teraz tutaj jest który level? Jest 16, a 20? Kurde, no musimy wbić 20 na tym enchantingu, nie? Ja mam coś w wieku, co by mi pomogło może? Oj, oj, raczej nie mam. Chociaż łódkę tutaj gdzieś chyba zostawię. Dobra, wiem, gdzie jest łódka, tam jest łódka. Za tym domkiem, o tym o. Hop. I płyniemy. I wiecie co, widzowie? Ja bym się przepłynął teraz w tą stronę przy górach, bo tu nie pływałem, a w inne strony pływałem i zbierałem już trzcinę. I teraz mam 43 lapisu i pytanie, czy chciałbym wpływać do statków i zebrać sobie więcej lapisu, czy nie? I chyba nie. Bo mi to się nie przyda raczej. Po prostu będę kopał sobie w cave'ach, to zdobędę. Mam 19 level. Chyba będziemy musieli pójść sobie do Netheru. I podexpić troszkę. Potem. Jak na 20 level, żeby był enchanting. Dobra, tu jest trzcina. To zbieramy trzcinę. Potrzebujemy jeszcze tak... Widzowie... Kurde, sorry, się wyciągam, bo...
Bo tak, bo lubię. Potrzebujemy jeszcze na minimalnie jeden bookshelf, żeby tam było około 20 levela, no bo kurde, mniej niż 20 to ja nie mam po co enchantować, coś czuję, bo tam widzieliście, widzowie, jakie były enchanty, kurde, Efficiency 2 tylko wlatywało, a ja nie potrzebuję Efficiency 2 tylko. Tylko ja bym chciał też zdobyć jakiś kurde fajny enchant na to dodatkowy, bo ja nie będę enchantował 3 kilofów specjalnie po to, żeby je potem łączyć. No tak, na ludzki rozum, nie? No kurde, nie opłaca się to. No tutaj to nie, tutaj to na pewno nie będę niczego szukał, bo tutaj myślę, że tutaj będzie jakieś przejście, ale nie ma niestety. A tutaj gdzieś może coś by było fajnego. Ja tak teraz widzę, przejdę się na piechotę, myślę, że tam coś jest, jakaś forteca. I bym pewnie zaszedł, bo ja lubię takie miejsca, żeby sobie tam pójść, coś poszukać, zdobyć, potem mieć. O dobra, mamy trzcinę. Widzowie, PogChamp, to jest to. Ile? O kurde, tym to ja zrobię aż dwa bookshelfy. Tylko jeszcze skórę z krów. Właśnie. Hej, bo ja nie mam łódki chyba ze sobą. No nie mam. Dlatego musimy się przejść teraz po to. Dobra, tu będzie łódka. Chociaż nie wiem, czy będę po nią teraz szedł. Po prostu zapamiętam, gdzie jest i teraz pójdę sobie po krowy. Bo jesteśmy w górach, nie? No i pająki mamy. Dobra, akurat pająki to wywalajcie mi stąd. Nie chcę was tu widzieć. Jeden pajączek, drugi pajączek, hop, wyjaśniony. Dobra, no fajnie, są świnie, są te. Oto jest. A krów nie ma. Kurde, szkoda. Bo ja krów potrzebuję właśnie w tej chwili. Krowy na tym biomie? Mogą być, czy nie mogą? Nie wiem, chyba nie mogą. Chociaż mogą, ale nie chcę iść tam w to miejsce, bo nie lubię tego biomu strasznie. Najmniej właśnie ten biom lubię i kurde nie chciałoby mi się tam iść teraz do tego biomu. O, w ogóle zapomniałem o pustyni tutaj, że jest.
Dobra, wiecie co, ja się chyba wrócę, bo tutaj krów nie ma niestety. I patrzcie, jak wie Minecraft, że czegoś szukacie typu krowy i w ogóle, to nie dostaniecie krów, nie? A jak Minecraft wie, że szukacie świń, to świnie dostaniecie, a krowy będą cały czas. Zresztą może jest właśnie pomysł. Czekajcie, bo to jest ta pajaca. Pajac jest ten głupi, zasrany, którego trzeba rozwalić. Chodź tu. No ta, pustą butelkę mi dropnij, no. Jezu, nie mogę, no kurde. To jest jeszcze następny przykład, jak mnie Minecraft nie lubi. Chciałem ją wyjaśnić specjalnie po to, że ona daje fajne butelki jakieś z miksturami. I oczywiście nie, zamiast agent dostać miksturkę fajną, która się przyda potem. Nie, dajmy agentowi, kurde, największy syf, jaki istnieje. Ile jeszcze poisona mam? 8 sekund, 6, 5. No dobra, mam pół serduszka w tej chwili. Jakbym na przykład chciał zrobić MLG Jumpa, bym o tym się zapomniał, to bym padł. W sensie, może bym zrobił MLG Jumpa, ale wolę nie testować. Tak dla własnego bezpieczeństwa. Kurde, to jest jakaś, nie wiem, fortyfikacja chyba. Bo to strasznie dziwnie wygląda. Nie wiem, nie będę tam płynął. To jest ten portal. Opuszczony. To co, widzowie? Powrót do domu. Niestety. Bez krów. Czekajcie, ja potrzebuję zgodnie z moimi intelektualnymi obliczeniami 6 skóry. A jakbym lamy tutaj spotkał? O kurde, dobra, lamy też by można było wyjaśnić. Jakieś konie. Ale wiem, gdzie jeszcze mogą być jakieś zwierzęta. W tym lesie mogą być krowy na stówę. I dlatego teraz się tam przepłyniemy. I myślę, że znajdziemy jakieś krowy w środku lasu. Ja tylko zobaczę, ile trwa film. Film trwa 18 minut. Zostawiam jakby coś łódkę, żeby móc szybko odpłynąć. I musimy tutaj znaleźć krowy. Proszę, żeby tu były krowy. To jest jakaś polana. Na polanie może. Co? Proszę, proszę. Jakieś krówki tutaj, żeby były ładne, piękne. Błagam. Chodźcie tu. W ogóle jak przeskoczone. Jaki movement. Kurde, ja skóry potrzebuję. Muszę zrobić hodowlę krów poza odcinkiem już, żeby was nie zanudzać. Ale muszę znaleźć, kurde, ten. Muszę zrobić sobie hodowlę krów, bo ja nie mam krów żadnych.
Wy wiecie, widzowie, co ja teraz zrobię. Wy wiecie, że ja to zbiorę. Pewnie. Nie, i kurde, pewnie zastanawiacie po co, a ja wam powiem tyle, jeżeli się zastanawiacie, że mi to potrzebne. Dobra, mam jedno HP. Mam jedno HP. Mam 2 HP. W sensie, no, takich życi mamy. Jedno serduszko mam. Jakbym nie uciekł, to bym padł. Teraz też mogę paść, bo mnie jakby ten chłop trafił swoim jakże mocnym łukiem, to ja bym nie żył. Ja bym już teraz w tej chwili tutaj klepał glebę. Dobra. Kraftujemy bardzo szybko łódkę. Hop. Teraz tak to wywalamy, to zbieramy, to zostawiamy i płyniemy. Jestem cały czas gdzieś niedaleko mojej wioski. Tak krążę tutaj gdzieś z nadzieją, że coś znajdę. Może tutaj w tych lasach będzie. Jakbym, wiecie, znalazł chociaż jedną krowę, to bym ją zabił i bym miał może dwa skóry, trzy, by fajnie wypadło. By mnie Minecraft polubił. Proszę, Minecraft, błagam. Daj mi krowę. Ja potrzebuję je zabić i mieć skórę z nich. Kurde, nie ma. Muszę się wrócić po tą łódkę, bo jak będę tak cały czas kraftował nowe, to stracę całe drewno na łódki. Dobra, za to tego creepera wysadzimy sobie. O kurde, to są te szkielety, one będą już mnie celowały? Myślę, że będą. Celujecie? Nie, nie celują. Dobra, git. Ja się cieszę. Ale tu pływa ten pajac. A krów jak nie było, tak nie ma. To już zachodzi słońce. W sensie, no ten księżyc. Ja całą noc pływałem. I w ogóle mam teraz wrażenie, że tych mobów jest więcej. Z jakiegoś powodu. W sensie ich kiedyś było mniej na pewno. Na tej wersji. Bo teraz jak do cave'a raz wszedłem, to miałem 5 creeperów, 3 szkielety i z 10 zombiaków. Co ja tu mam? To wywalamy, bo to jest dioryt. Diorytu nie potrzebujemy. I szukamy krów. Kurde, szkoda, że nie ma krów tutaj gdzieś blisko. Bo serio ich tak potrzebuję teraz.
Wychodzimy. O! Może tu będą gdzieś na górze, bo to jest taka górka. Błagam, proszę, Minecraft. Polubmy się. Dobra, coś tu jest. Tu jakby była jakaś polana, na polanach często są krowy. Jakieś te może by były krówki tutaj w Minecrafcie, co? Kurde, no. Co by tutaj znaleźć? No ja naprawdę tutaj biegam cały czas, widzicie zresztą na filmie i szukam i niczego nie ma. Minecraft mnie nie lubi. Strasznie mnie nie lubi. No i już jest moja wioska tutaj w tej chwili. Chociaż może to jest jakiś sposób, żeby po prostu w wiosce to zrobić. Ja bym zrobił po prostu hodowlę tych krów. Pójdziemy zebrać hejbale ode mnie z domku. Weźmiemy tamtą pszenicę. Damy krowom, rozmnożymy je. Kurde, jaki pomysł to jest? Ja muszę po prostu te krowy rozmnażać. Ewentualnie gdzieś indziej mogę spróbować popłynąć, ale już nie wiem, czy jest sens. Nie chce mi się tego robić, naprawdę. Hejbale mamy tu? Tu mamy. Dobra, odłożymy sobie to do skrzynki, bo mi niepotrzebne. Cyk. I idziemy nakarmić zwierzęta. Pysznym jedzonkiem. Krówki, chodźcie tu. Zapraszam. Chodź, krówko, krówko, ej, chodź, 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 ej, ty, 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 ty. Chodź. Musimy zaprowadzić do tamtej, chodź. Chodź. Idziemy. Zapraszam. Tutaj, chodź. Chodź, chodź, chodź. I z tą, dobra. Karmimy. Dobra, jest młoda już krówka. A ja muszę ci wyjaśnić, niestety. Mamy, bo Potrzebuję skóry bardzo mocno. I ile wypadła? No, to fajnie. Ajaj. Potrzebujemy zdobyć więcej skóry na stówę. I gdzieś tu może by było... Tak przydałaby się, nie? Jednak skóra. No, trochę mocno. Trochę bardzo mocno. No bo jednak mimo wszystko. Ile trwa film? Trwa 25 minut. Dobra, widzowie. Na dzisiaj to chyba tyle. Ja znajdę sobie krowy i nagram sobie odcinek. Nara.